Widzowie, witajcie dzisiaj Skywarsy. Tutaj ja już czekam na kogoś, na moją pierwszą ofiarę. Mam łuk. Aż kurde. Madiak miecz i pewnie go stracić nie chcę, ale ja idę. Idę. Siema, siema. Zostaw mnie. Chcę żyć. Uff, akcja. O, o. Ktoś idzie za mną. Noż czemu mnie do roku tutaj dajesz? Nawet mi spaść nie dał. A ja gram dalej. Ja nic nie mam. Ja nie chcę żadnego kita. Ach, mi się tu zadania. Mi to nie działa. Chciałabym to rozłącz. To się zaraz wyłączę. Kurde, jak mnie lagło, ile śnieżek. Nigdy mi się kilof nie przydał, dlatego go nie biorę. Kurde, za co te obrażenia? Byłem grzeczny. Ej, łuki teraz ciągle dostaję, a to rzadkie. To pewnie jest znak, że muszę wygrać. Ej, gdybym go trafił. Biorę. Dobra, idę tam do nich, szybko idę. Chcę zgarnąć jakiegoś killa. Albo może on? Myślałam, że on ma mniej H P. Ile on ma? czternaście. Dużo to mu nie zbiłem. Dobra. Teraz tylko jeszcze wygrać. Dzisiaj celem jest wygranie. Nie ma za dużo odcinków, bo jest przygotowania na duże specjale. Oczywiście subskrybujcie, bo prawie <laughs> nikt tego nie robi. W sumie nikt tego nie ogląda. Głównie tak to jest. Dobra, to jest speedrun. Ja! Ej, co jest? Jak mnie lagło? Wodę chciałem postawić.
Ach, dobra. Muszę wygrać. Kurde, ten jeden mecz. Czemu mi tego nie zalicza? Na Bedwarsach zobaczę. Skywars. A może to muszę wygrać? Albo drugie miejsce? To w sumie nie wiem. Może muszę wygrać, o to chodzi, tylko nie dopisali, bo nikomu się nie chciało. Potem sobie tego expa zbiorę. Kurde. No ciągle mam łuk. Zielonego, dobiję go. Patrzcie. Tutaj czekamy na niego. Ten se drewno kopie. Ja cię nie trafię, ja to robię dla hecy. Jest kill. Dobra. Dobra, ja idę. Proszę, żeby mnie nikt nie trafił. Dobra, nie ma, nikt nie patrzy. To trzeba, te skoki są najgorsze czasem. Jak się shifta przytrzyma. Ja nie robię tych szybkich, bo nie chcę spaść. Kurde, nie. Nie. Nie bij. Kurde. No. <laughs> To jest straszne. Ja w tym odcinku nie wygram. Co jest, ten jest w złotej. Ach, to se wywalam. No znowu łuk. To każdy ma łuk teraz w tych meczach. Zwaliłem. Expa se zostawił na wszelki wypadek. Noż co jest, kurde? Wyrzucam, wyrzucam. On, mam nadzieję, że tych hitów nie dostaje. Dobra, gramy dalej.
To jest, żeby jedno życie jest. W sumie to jest dobrze. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Spooky game. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale mi to tak ryczy. Wy, wy to też chyba tak słyszycie? Ci co, ci, co oglądają to na słuchawkach, wiedzą, jakie to uczucie. Raczej ci, co wiedzą jak na Hypixelu, może wy to, wam to przyciszę. Jak mi się będzie chciało. Dobra. Patrzcie, ja się mu tak chcę skampić. Elo, elo. E, nie strzelaj. Nie bij, nie bij. Czekamy, aż mu się strzały skończą. To ty nie spadłem. Won, won, won mi stąd. Mam pomysł. No proszę, nie bij. Tak, idziesz na niego. Dobra, mój kill, mój kill. Mój kill. Ale mu zabrałem killa. Nie dla psa. Jak on mnie z takiej wysokości, proszę mi powiedzieć? Jak? Jeden kill. Taki dobry mecz. Ja bym powiedział, że... I teraz zwala. Ja, dobra, plan jest taki, idę tu, o ile mnie nikt nie zepchnie. Dobra, nie. Zabijamy tego sąsiada, albo tego. Idziemy na środek. Z środka przechodzimy i tam to się samo zrobi. Będę kampić. Co jest? Jaki lak? Ale udało mi się oczywiście z moją koordynacją. Tutaj te kity trochę są bez sensu. Dobra, jest lawa. Muszę to szybko robić, bo zaraz ktoś przyjdzie i mnie zabije. Dobra, i teraz tylko ten już tam jest. Tego się zepchnie. Kurde, powiem, że to on. Zwalimy na niego. On teraz uzna, że on już nie ma śnieżek. W sumie ja też zaraz nie mam. Myślałem, że coś tu zostawiłem. Idź pan! To było moje ostatnie. Niech się boi, bym na tego zużył. Ale teraz idę. On ma śnieżki, to mnie niepokoi. Nyg. Dobra.
O jest. Kurde, nie, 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 nie. Zostaw mnie. Dobra. Jaki jest widzowie plan? Budujemy się, udajemy, że spadłem. On za to expa mam nadzieję, że nie dostanie. I tych killi, i fragów, i mi się już drewno kończy. No betoniarzu! Ile on tego ma? Ile mu tego zostało? Bardziej! Skok wiary. New. Dobra, jest, jest, jest. Nie, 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 nie zdychaj. Proszę, skiń. Skiń. No kurde, zjadł koksa. Ale było blisko, gdybym go jeszcze walnął. A czemu ja go nie walłem? O Boże, on by spadł. Ale czemu mi tych meczy nie zalicza? To jest zwalone. Teraz będą głównie takie szybkie odcinki. Raczej tu chcę wygrać. W tym dzisiaj kilka dam może z Hypixela. Łuk to już chyba widzicie. Mówię, że, mówiłem, że to jest rzadkie. Kurde, po co mi kilof? Ja teraz głównie gram w Skywarsy. Nie, jak ja to zwaliłem. Dobra, nie. Proszę, nie bij. Nie bij. Kurde. Szlak by go trafił. Zobaczymy, czy ma śnieżki. Muszę wyczuć moment. Jak tu będzie iść, to muszę go strzelić. Walnie na zawał. Dobra, patrzcie, mam pomysł. Tu taka ścianka obronna. Tu będę strzelać. Nie było? Patrzcie, mam pomysł. On się tak zabudowywuje. Zrobię mu naskok. Nie, ma jajca, ma jajca, ma jajca. Ale mnie trafił. Dobra, to przez ścianę nie było. Nie mam strzał. Spadaj pan. Albo teraz skaczę na niego. Dobra, dostał? Dostał? Celujemy w róg. Dostał? I teraz ile ja dostanę H P? Dobra.
Jest! Nie żyję. Jest. Udało mi się. Udało się. Pierwszy... Nie no. Jestem z siebie dumny. No, jestem zadowolony. Nie bij. Kurde no. I nie mam łuku i to nie tak, że cię chcę... Chcę cię teraz zepchnąć. A ty masz T N T. Szpaner. Co jest? Nie bij. Proszę. Ej, przez ścianę. Ale to jest raczej lag serwera. Nie, on jest na środku, na środku. Są nawet po sześćdziesiąt cztery śnieżki. Loser. Hi, hi, hi. No i po co ty to robisz, człowieku? Powiedz, po co mi to robisz? Wylałem lawę. Szkurde, ale było dobrze. Ciekawe, czy mi teraz zaliczy. Nie. E, prawie wygraliśmy, ale czemu oni tutaj perłę mają? Tylko ja nie mam. Na środek teraz. To jest jeden środek. To speedrunuję. Proszę, ej, w ogóle da się mieć z tych skrzyniek perłę? Po co mi dwie wędki? Patrzcie. I teraz pewnie się znajdzie... A się nie, nie znajdzie się łuczek. To chyba to oddaję. W sumie to nie potrzebuję. To, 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 to. Chcę go wyjaśnić teraz szybko. A, zginął w lawie. Łatwo. Puh. Dobra, jestem lepszy. Idę po itemki. Co tu pan miał? No nic ciekawego. To muruję? Zabieram jakieś itemy. Koksa zabieram. Nie bij. To bo ja cię pobiję. Zostało nas dwóch. Zostaliśmy tylko my. Ja albo...
Proszę, spadnij. Cejk, giń! <laughs> Jeszcze się złapię. Nie no, było dobrze. Ej, czemu ja zawsze przegrywam tą ostatnią walkę? Czemu nie zawsze mi nie zaliczy? Skówno. piętnaście minut. Na dwudziestej minucie ja już kończę. Się obrażę. Dobra, nie. Po tej grze, jak nie wygram, to koniec odcinka. Jak wygram, to jeszcze dziesięć gier. Czyli tak naprawdę już... No raczej nie będzie dalej, ale zobaczcie, może się uda. Dobra, teraz sto procent skupienia. Jest! Tylko już śnieżek nie mam. Może jakieś kile se walnę? Teraz taki kilowy chcę robić. Patrzcie. Się gonimy, zauważył mnie. Co? Dobra, to, to koniec odcinka.